Oświadczenie Prawdy Absolutnej wydano zgodnie z Ja Jestem. Odwieczna esencja ucieleśniona, numer dokumentu 2013 03 20 35, ponownie potwierdzony i włączony poprzez odniesienie jakoby był tutaj cytowany w całości IM PP 12 11 1982. Wstępnie zatwierdzone, autoryzowane i przedpłacone. Teraz wcielone w życie i wolnych mężczyzn i kobiet w żywych ciałach z krwi i kości. Principal Agent Document UCC 1-103 i kolejne zmiany. Powiadomienie pryncypała jest powiadomieniem podwładnego. Powiadomienie podwładnego jest powiadomieniem pryncypała. Skierowane do każdego, kto twierdzi, że sprawuje urząd, pełni funkcję, rolę, stanowisko. Nie podlega negocjacji. Potwierdzone w procesie sądowym w odpowiednich urzędach i przed pierwszym stwórcą. Awidawi, oświadczenie prawdy absolutnej. Uroczyście stwierdzam, że niniejsze przysięgłe oświadczenie w formie awidawi nic nie zataja, a jego zawartość jest prawdziwa, zgodna z moją najlepszą wiedzą. Źródło oryginalne, pierwszy stwórca to zaświadcza. Od ja jestem do. Każdy, kto otrzyma z mocy prawa, jest zobowiązany obalić każdy punkt nie później niż 15 dni od przyjęcia poprzez przysięgłe oświadczenie na piśmie, należycie sprawdzone pod karą krzywoprzysięstwa i oszustwa. W tym czasie wykluczone są wszelkie działania prawne o jakimkolwiek charakterze, wszelkie działania, postępowania, regulacje o jakimkolwiek charakterze i wynikające z nich działania wykonawcze i lub sądowe są zawieszone i przerwane przez Ja Jestem. Jeżeli jakikolwiek punkt oświadczenia prawdy pozostanie nieobalony, awidafi zostaje nieobalone. Od 28 listopada 2012 roku na mocy wiecznych, uniwersalnych, międzynarodowych dokumentów opracowanych przez Fundusz Powierniczy Jeden Lud OPPT 1776, oryginał The One People Public Trust 1776 OppT1776, włącznie z dokumentacjami UCC 2013 03 2035, 20 12 12 79 14, 20 12 12 78 10, 20 12 12 78 54, 20 12 12 79 07 na wieczność, a także dokumentem 2000043135. Również poprawnie zarejestrowany w publicznym rejestrze Washington District of Columbia, Washington, USA, https country fusion 4 cofiletech.us country web slash login dot do country name Washington DC. Zatwierdzone bez uprzedzeń. Nunc pro tunc. Praetra praetra. Prywatna Korporacja Stanów Zjednoczonych Ameryki, Stany Zjednoczone, Stany Zjednoczone, wszystkie stany, stan i międzynarodowe ekwiwalenty i z nią wszystkie jurysdykcje, dokumenty et al., które uważane są za istniejące, są nieważne, odwołane i należycie usunięte ius cus. Łacina z prawnie słusznej przyczyny. Przez Ja Jestem. Unieważnienie banków na papierze referencyjnym True Bill WA DC dokument UCC 2012 11 47 76 z 24 października 2012 roku. Et łacina i poprzednie i kolejne. Każdy akt założycielski jest nieważny, bezwartościowy lub w inny sposób anulowany, w tym akt powołanego rządu korporacji prywatnej Rzeczpospolita Polska, Republika Polska, Poland Republic of CIK 0000079312 et idem sons. Łącznie z wszystkimi skrótami idem sons czy w innych zawartych formach prawnych, nieograniczonych do tych wszystkich znanych form, tak jak kodeks cywilny, kodeks karny, kodeks postępowania cywilnego, kodeks postępowania karnego, kodeks drogowy et al., finansowe i zarządzane i w nich zawarte i przewidziane jakiekolwiek urzędy należące wraz z wszystkimi urzędnikami, w tym funkcjonariusze publiczni, policja i pracownicy administracji publicznej, akty wykonawcze, umowy międzynarodowe, konstytucje, członkowie należący, ustawy i jakiekolwiek umowy i kontrakty, w tym izby zawodowe, kwalifikacje, kwalifikacje akademickie, zakazy lub pozwolenia, które ignorują lub miałyby ingerować z ich źródłem. Powyższe oświadczenie o stanie faktycznym, oryginał Declaration of Facts, dokument UCC 20 12 12 79 14, zintegrowane i utożsamione w tym dokumencie niniejszym, potwierdzone i przedefiniowane, pozostaje nieodrzucone i istnieje jako prawda absolutna, legalna w handlu i w istocie ludzkiej, zarejestrowana w powyższym rejestrze http archive.org detail OPPT UCC Filings. Jest rozporządzeniem prawa uniwersalnego, ważnym pod każdym względem na świecie. Ponadto zwracam uwagę na deklarację oraz nakaz. Oryginał Declaration and Order, Reference Document UCC 2012 09 60 76 z 9 września 2012 roku, należycie ponownie potwierdzone i zatwierdzone przez weksel handlowy, oryginał Commercial Bill, dokument UCC 2012 11 45 86 i akt oskarżenia, prawdziwy rachunek, oryginał True Bill, dokument UCC 2012 11 47 70, który ustala, że ochotnicy wśród wojskowych powinni z własnej wolnej woli zatrzymać i aresztować wszelkie i wszystkie istoty cielesne ich agentów, urzędników i innych wykonawców, niezależnie od miejsca zamieszkania z wyboru, posiadanych, operujących, wspomagających system zarządzania prywatnymi środkami pieniężnymi, system wydawania, pobierania, egzekwowania prawa, stosując system niewolnictwa przeciwko obywatelom niezależnych państw oraz zabezpieczyć powyższe osoby, dopóki kolejny nakaz nie zostanie prawomocnie wydany przez niżej podpisanych oraz przejąć wszystkie systemy zarządzania prywatnymi środkami pieniężnymi, system śledzenia, przekazywania, wydawania, pobierania, egzekwowania prawa, które utrzymują system niewolnictwa oraz wszystkie inne systemy przedpłacone przez obywateli państw bez ich wiedzy i zgody oraz zabezpieczyć powyższe, dopóki kolejny nakaz nie zostanie prawomocnie wydany przez niżej podpisanych. Wszystkie istoty stworzone przez Stwórcę będą wspierać wymienione tutaj służby publiczne we Wdrożeniu, ochronie, zachowaniu i wypełnianiu nakazu za pomocą wszelkich możliwych środków danych przez Stwórcę oraz stworzonych w ramach pełnej osobistej odpowiedzialności. Teraz pozwani reprezentanci, odpowiednio poinformowani, działają wyłącznie na własną nieograniczoną odpowiedzialność osobistą i majątkiem własnym. Każdy jest indywidualny, każdy jako indywidualny podmiot, w przeciwieństwie do osoby fizycznej, osoby prawnej, urzędnika publicznego, et similia et idem sons, bez korporacyjnej, rządowej siatki bezpieczeństwa, bez żadnego immunitetu. Respondenci odpowiadają za szkody pośrednie i bezpośrednie według prawa handlowego Uniform Commercial Code. Jedyna jeszcze ważna forma prawa zachowana i chroniona przez podstawowe postanowienie publiczne UCC 1.103 i kolejny akt na każdy i jakikolwiek rodzaj bezprawnego postępowania i niezgodny z prawem, który spowoduje jakikolwiek szkodę lub utratę każdej homo vivo w odróżnieniu od jednostki ekstraterytorialnej, przedstawiciela prawa L.R., osoby ludzkiej, istoty ludzkiej, osoby prawnej, et similia et idem sonans, wraz z uszczerbkiem psychofizycznym i materialnym pochodzącym z zatrzymania, inspekcji, rewizji i każdej innej formy ograniczenia i pozbawienia wolności i praw niezbędnych z przymusowej opieki medycznej, POM. Ze szczepień, testów molekularnych, testów antygenowych, testów serologicznych, testów śliny, testów nosowo-gardłowych, inwazyjnej praktyki medycznej bez wolnej i świadomej zgody, wszelkich testów i narzędzi znanych i nieznanych, nie wymienionych w niniejszym dokumencie, przeznaczonym do pobierania próbek organicznych materiału genetycznego et similia et idem sons ans z Z ostracyzmu, oszustwa, przestępstwa, eta simila, wszelkie formy, sposoby, struktury i metody pożyczki hipotecznej, finansowania, manka, kredyty, odsetki, obciążenia, gwarancje, rękojmie, inwestycje et simila et idem sons, konfiskaty majątku, szkody majątkowe i lub jakiekolwiek inne szkody naruszające absolutną integralność i godność wymienioną w sile Ja Jestem, żywych i wolnych mężczyzn i kobiet. Dlatego też respondenci, jeżeli mieliby trwać w działaniu w imieniu i na rzecz przejętego podmiotu, który został unieważniony, anulowany i usunięty przez OPPT, powodując żywym i wolnym mężczyznom, kobietom i dzieciom jakiekolwiek szkodę, tak jak tutaj ustalono, będą za to w pełni odpowiedzialni indywidualnie, z nieograniczoną odpowiedzialnością majątkową i osobową. Podobne działanie stanowią podstawę do postępowania sądowego przeciwko respondentom na mocy rozporządzenia publicznego UCC 1305 włącznie, choć nie ograniczone do hipoteki majątkowej respondentów, również w przypadku popełnienia potwornej zbrodni zniewolenia homo vivo z krwi i kości wolnych i żywych mężczyzn, kobiet na ziemi. Działanie zatem in toto pod osłoną prawa handlowego według rozporządzenia publicznego UCC 1.103 i zgodnie z procedurą The One People Public Trust 1776, jak istoty indywidualne bez żadnej rządowej korporacji gwarancji bezpieczeństwa, pod waszą pełną i nieograniczoną odpowiedzialność majątkową i osobistą, pod groźbą krzywoprzysięstwa i oszustwa ze szkodą i hańbą przed pierwszym Stwórcą i przed prawem naturalnym, uniwersalnym, boskim, wiecznym i wolnej woli. Odrzucenie wszystkich dokumentów procedury zdeponowanej przez The One People Public Trust 1776 jest uważane za ważne jedynie jeżeli jest pod przysięgą, należycie sprawdzoną pod groźbą krzywoprzysięstwa i oszustwa w przeciągu 15 dni od otrzymania i przed pierwszym Stwórcą.
Każdy żywy mężczyzna i żywa kobieta są świadomi, że fundamentem prawa i handlu jest mówić prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Zasady deklaracji Awidawi. Deklaracja Prawdy Absolutnej. Jej zasady. Pierwsza. Każdy żywy mężczyzna i każda żywa kobieta są świadomi, że fundamentem prawa i handlu jest mówić prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Prawda jako ważne oświadczenie rzeczywistości jest władcą w handlu. Nieobalony awidawi jest prawdą w handlu. Nieobalony awidawi ma działanie wyroku w handlu, jest prawem i jest na mocy prawa. Każdy żywy mężczyzna i każda żywa kobieta będą mogli ustalić sprawiedliwe odszkodowanie, również <coughs> równe szkodom poniesionym i przez wprowadzenie go w ich awidafi przyznać jemu moc prawną. Wszyscy żyjący mężczyźni i kobiety powinni otrzymać odszkodowanie w sposób zgodny z prawem. Jeśli nie ma odszkodowania lub odszkodowanie zostało obalone, wtedy możesz stworzyć odszkodowanie dla siebie i nadać mu wiarygodność poprzez wyrażanie go w swoim oświadczeniu awidawi. Ład korporacyjny opiera się na komercjalnym awidawi, komercjalnych kontraktach, komercjalnych powiązaniach et simila et idem sonans. W przypadku niewykonania zobowiązania i zastosowania wyżej wymienionego obalenia, nie później niż 15 dni od otrzymania niniejszego oświadczenia awidawi ja jestem zapewnia i deklaruje natychmiastowe zniesienie swoich opłat i ról tymczasowych, ustanawia i określa natychmiastową egzekucję zastawów handlowych wymienionych powyżej oraz zadośćuczynienia kompensaty. Ponadto ustala zarchiwizowane i skreślone domniemanych długów. Ponadto ustala zarchiwizowane i skreślenie domniemanych długów, aktów, nakazów, wezwań, decyzji, postępowań et simila et idem sons, łacina i podane i brzmiąco podobnie, przypisanych do fikcji prawnej Przemysław Pojawa.
Et simila et idem sons. Podobnie i która obecnie jest nieważna i jest odwołana przez Ja Jestem. Która obecnie jest nieważna i jest odwołana przez Ja Jestem. Ja Jestem Przemysław Pojawa upoważnia i deklaruje wartość i powtórzenie każdej i wszystkich pretipa projekcja podania oświadczenia et simila et idem sons stworzone przez Ja Jestem, wieczna esencja wcielona. Ja Jestem upoważnia najwyższą siłę porządku i równowagi do wprowadzenia Military Order, Reference Document UCC 2012 09 60 74, Ang Declaration of Order, aby odwołać i zatrzymać pełniących obowiązki, którzy działają ze szkody i hańbą, i przywrócić pokój i zgodę na każdym poziomie życia. Podpisując ten affidavit, oświadczam, że jestem kompetentny do składania swobodnego świadectwa jako mężczyzna, vivo in spiritus, łacina żywy duch, bez uprzedzeń, bez hańby, żywy, wolny mężczyzna, ja jestem, Przemysław Pojawa. W charakterze publicznego notariusza czerwony odcisk palca zastępuje pieczęć notarialną.